Dobra, teraz sobie pójdziemy tutaj powolutku. Jakieś nieciekawa ta muzyka. W ogóle tutaj nieciekawie jest. Słyszę jakieś sapanie. Co to jest?
A handheld grenade launcher.
O, granatnik.
What's this doing here?
Fajnie. A ty nie jesteś fajny. Siedzisz tutaj i nic nie robisz, tylko straszysz.
It's opening.
Co się otwiera? Hans.
Locked.
A tu? Otwiera się, zamyka, otwiera, zamyka. Może to, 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 to na dole coś. Nie wiem. Sprawdzimy. Słyszę tylko jakieś sapanie. To jakieś dziwne. Sapanie. Dobra. Ty gnojku, no. <clears throat> Gnojki mnie atakują. Czyli pewnie na pewno tam mam iść, skoro demony mi wychodzą. Dobra, spalisz się chyba. Albo ci łba odstrzelić.
Zapis, oczywiście, że tak. A, niech będzie na drugim.
What the hell is that?
Właśnie, do cholery, co to było? Nie wiem, ale weźmiemy sobie shotguna lepiej. Apteczki potrzebuję. O, Jezus. Koniec? Koniec, ale widzicie, ile zmarnowałem na tego czorta amunicji. O ludzie.
Damn it, I need an electronic key.
No jak zwykle, Kans nie ma kodu. Najgorsze, że tych bydlaków będzie tu więcej. Zobaczymy, co tu jest. Potrzebuję apteczki i dużo amunicji. Słyszę headcraby. Nie wiem, co to jest. Wow.
No, super apteczka. Nic. Nic. Coś tu jest? No, no widzę, że tu notatka leży, aż prosi się o przeczytanie. Nic, nic, no to nic. Zobaczymy, co jest tam dalej. A przydałaby się latarka. Widzę apteczkę, ale nie będę ją brał teraz. Dobra. Jest apteczka. A szkoda jej teraz brać. Chociaż nie wiem, czy ja się tu cofnę, czy nie. Hmm. Nie, może ją zostawię lepiej. Wiesz, ja wiem, czy ja tu będę wracał. Nie wiem, dobra. Ryzyk fizyk. Nie, tu chyba nic nie wyskoczy. Zobaczymy, co tu jest. A w ogóle co mamy za zadanie? Hmm, potrzebuję oka Aniszczenki. Aby, aby ponownie skontaktować się z Ben, Benkiem, muszę znaleźć tego Aniszczenkę. Aha. Że tu coś jest. Nic. Nic. Szukamy oka Aniszczenki. Coś podobnego jak w Residencie. Też potrzebowaliśmy siatkówki oka, żeby wejść tam. Czekajcie. Aha. Teraz tu.
The damn thing's stuck.
Jak zwykle. To jedziemy na górę w takim razie. Długie schody. Kolejna apteczka. Fajnie. A co tu? No dobra, niech się tam produkują. Co to jest? O kurde.
Jak cholera, przecież miał do strzelania. Ale zobaczmy, co tu jest. O, następna apteczka. Fajnie.
Auto defense system activated. Unauthorized personnel have been detected. Please begin evacuation plan B. This is not a test.
Coś miga.
I repeat, this is not a test.
No chodź tu, chodź tu. O nie, jeszcze kolejny. Dobra. Te headcraby mnie denerwują. Jeszcze widziałem jednego. Co masz, kolego?
This ought to heat things up.
O. O, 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 o.
Area clear. Doors unlocked.
Okej. Coś tu w ogóle było? Cholera, amunicji brak. Nic. O. Dobra, notatka jakaś. A to sobie przeczytajcie, bo mi się nie chce. Dobra. Masz pełno amunicji. Do czego masz tak pełno amunicji, Hans? Miotaczem się później pobawimy. Ho, ho, ho. Hops, hops, hops.
Great, it's locked.
<clears throat> No, świetnie, świetnie. Bardzo świetnie. Tu coś leży. No. A co to jest tutaj? Wow! Nie, tu nie. Tu na razie sobie odpuszczę. Idę tam do nich, do tych buraków.
Poczekam sobie. No. O to mi chodziło. Spoko. Tu nie ma drzwi. Nie widzę, żeby coś było. To zobaczmy, co tu jest w takim razie. Czy chcę zapisać? Tak, chcę zapisać. Na pierwszym. Okej.